Cześć, z tej strony Bartek Widelski. Dzisiaj pokażemy Wam dwa modele ciągnika. T, TYM T sto dziewięćdziesiąt cztery M i TYM T dwieście dziewięćdziesiąt trzy H S T. Ciągniki mają jedną wspólną rzecz, mają ze sobą kosiarkę międzyosiową z koszem. Oznacza to, że możemy kosić y, trawę bardzo nisko. Nadaje się to do koszenia parków, y, wszelkich placy, y, podwórek i tym podobnych. W momencie, kiedy musimy trawę zebrać, żeby na przykład nie niszczyć trawnika, nie zaśmiecać go lub wymagają tego przepisy lub umowa y, na przykład z Urzędem Miasta. TYM T sto dziewięćdziesiąt cztery M. Jest to ciągnik z trzycylindrowym silnikiem Yanmara o pojemności jednego litra. Mm. Silnik japońskiego producenta Yanmar. Bardzo prosty, bardzo wydajny, oszczędny i z niskimi kosztami eksploatacji, zdecydowanie. Sprawdził się u nas już nie raz. W tych ciągnikach nie ma z nim żadnych problemów. Jest świetną jednostką napędową dla tego ciągnika. Ciągnik wyróżnia zdecydowanie przekładnia kątowa w przednim moście, która zmniejsza promień skrętu, przez co możemy zawracać praktycznie na miejscu. Przedni tuz jest dokładany przez nas w celu zamontowania pługa śnieżnego lub innych narzędzi. Ciągnik w standardzie posiada kosiarkę międzyosiową. Kosiarka międzyosiowa, czyli trzy noże. Szerokość tej kosiarki wynosi metr trzydzieści siedem. Do kosiarki dokładamy jako hydromasz wyciąg i kosz. Kosz z górnym wyrzutem, czyli to, że kosz nam się podnosi. Możemy wyrzucić sobie na przyczepkę auto w celu wywiezienia trawy gdzieś w jakieś składowisko. Co wyróżnia ciągnik? Jest to dość, yy, jest to droższa trochę rzecz niż typowe markę, niż typowe kosiarki marketowe, tak? Ale wyróżnia nas to, że ciągnik posiada na swoim wyposażeniu tylny W O M, tylny podnośnik i układ hydrauliczny. Przez co możemy, tak naprawdę to mini ciągnik rolniczy, to nie jest tylko kosiarka. Możemy go spinać z glebogryzarką separacyjną, z kosiarką bijakową, z posypywarką do soli, tak? Nawet na potrzeby klientów stworzyliśmy tak zwaną promocję lato-zima, czyli dostajecie Państwo w cenie pięćdziesiąt siedem tysięcy netto, w cenie promocyjnej, ten zestaw, czyli ciągnik z tuzem, z kosiarką międzyosiową, z wyciągiem, z, gór, z koszem, z górnym wyrzutem.
I dodatkowo dostajecie pług śnieżny z przodu, półtora metra, czteropozycyjny, czyli strzałkowy, gdzie możemy rozpychać, spychać na lewo, spychać na prawo, wypychać z placu ten śnieg. Dostajecie do tyłu posypywarkę do soli o pojemności stu dwudziestu litrów. Jest to ciągnik bardzo leciutki, waży około tony. Można nim spokojnie wjeżdżać na chodniki, odśnieżać. Nikt nie, nie przyczepi się, że ciągnik jest za ciężki, za duży, że niszczy chodniki. Nikt nam tego nie zarzuci. Z ważniejszych rzeczy ciągnik posiada przekładnię hydrostatyczną dwuzakresową. Oznacza to, że operator wybiera sobie zakres prędkości L lub H i w zależności od tego, co będzie robił. Do transportu używamy zakresu H, do pracy używamy yy, pozycji L. Tak? Gaz regulujemy ręcznie lub w transporcie za pomocą pedału. Żeby ustalić prędkość, wciskamy pedał. Możemy to regulować bezstopniowo, w zależności od wciśnięcia pedału. Im wciskamy go mocniej, tym będziemy szybciej. Ciągnik nie posiada rewersu, posiada dwu, yy, dwustronny pedał, czyli wciskając ten pedał jedziemy do przodu, wciskając ten jedziemy do tyłu. Bardzo fajna, bardzo szybka yy, zmiana prędkości. Akurat ten egzemplarz nie posiada w wyposażeniu yy, kabiny, którą możemy jak najbardziej domontować. Tu akurat w tych kosiarkach preferujemy bardziej ramy R O P S, ponieważ łatwiej gdzieś wjechać, jeździć między drzewami, pod drzewami. Jednak jak najbardziej możliwość zamontowania kabiny jest. Jest to dość, dość duża kabina, dość przestronna, także nie będzie żadnego problemu. Ciągnik posiada w swoim wyposażeniu dwa rodzaje wałka W O M. Jest to W O M tylny o zakresie pracy pięćset czterdzieści obrotów na minutę i W O M międzyosiowy, czyli do napędu właśnie kosiarek międzyosiowych i innych sprzętów. Możemy też wybrać yy, wspólną pracę obydwu wałków, czyli tylnego i wałka międzyosiowego.